Kiedy myślisz o negocjacjach, przywództwie albo nawet zwykłej rozmowie z kimś z innej kultury, pierwsze pytanie, które przychodzi do głowy, to: jak mam zrozumieć tę drugą osobę? A ja zadam Ci inne pytanie. Jak chcesz zrozumieć drugiego człowieka, jeśli nie rozumiesz jeszcze siebie? Jest takie zdanie, które bardzo lubię. Poznanie innych to inteligencja. Poznanie samego siebie to mądrość. To fraza Lao Tse. Bo każda interakcja z drugim człowiekiem zaczyna się od lustra, a tym lustrem jest samoświadomość. Zostań ze mną do końca, bo dam Ci prostą metodę, jak rozpoznać swoje filtry kulturowe i wykorzystać je strategicznie w pracy. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, nazywam się Angelina Bejgrowicz. Od ponad dekady pracuję z liderami, zespołami globalnymi, szkoląc ich z inteligencji kulturowej i strategii negocjacyjnych. I wiesz, co zauważyłam? Największe porażki w interakcjach międzykulturowych nie wynikają z tego, że nie znamy drugiego człowieka, ale z tego, że nie znamy samych siebie. To takie ważne. To, jak działasz na spotkaniu, jak reagujesz na feedback albo podejmujesz decyzję, nie jest neutralne. To odbicie Twojego kontekstu kulturowego. A jeśli nie masz tej świadomości, łatwo uwierzysz, że Twoje wybory są uniwersalne. A one tylko są efektem miejsca, w którym zostałeś ukształtowany. Jesteś owocem swojego kontekstu, ale nie musisz być jego więźniem. Pokażę Ci teraz 5 czynników, które głęboko wpływają na to, jak myślisz i działasz. Historia. Pierwszy czynnik to historia. I nie chodzi tylko o daty w podręcznikach, ale o coś bardziej intymnego. Historia, która wciąż żyje w nas. Przykłady? Niemcy. Po II wojnie światowej kraj musiał odbudować wszystko. Miasta, gospodarkę, reputację. Ten zbiorowy uraz stworzył mentalność opartą na porządku, procedurach i precyzji. Brazylia powstała w kontekście kolonialnej eksploatacji, mieszanki kultur i improwizacji. Efekt? Kreatywność i elastyczność, ale też trudność z rygorystycznymi zasadami. Polska? Doświadczała zaborów, okupacji, reżimów. To wykształciło dwa silne mechanizmy. Nieufność jako tarczę i zdolność adaptacji jako strategię przetrwania. Ale jest coś jeszcze głębszego. Historia nie kończy się na papierze. Ona może być zapisana w naszym DNA. Nauka nazywa to epigenetyką. Traumy przodków zostawiają ślady chemiczne, które przenoszą się przez pokolenia. Przykład? Jeśli twój pradziadek był bogatym chłopem w Imperium Rosyjskim i stracił wszystko przez kolektywizację, ty, mimo dostatniego życia, możesz dziś odczuwać irracjonalny lęk przed pokazaniem dobrobytu. To nie zabobon, to biologiczna pamięć przetrwania. A w Brazylii?
Setki lat kolonizacji i niewolnictwa zostawiły w ludziach schematy, trudność w mówieniu nie, potrzeba przypodobania się, poczucie, że to, co z zagranicy, jest lepsze. To pokazuje jedno: historia to nie przeszłość. To teraźniejszość, która oddycha w nas. Religia. Drugi czynnik to religia. Nawet jeśli ktoś jest ateistą, wartości dominującej religii w danym kraju wciąż go kształtują. Dlaczego? Bo religia to nie tylko wiara, to kod kulturowy. Kraje katolickie, jak na przykład Polska, Włochy, Brazylia, cenią relacje osobiste, emocjonalność w komunikacji. Obecna jest też idea winy i potrzeba przebaczenia. Kraje protestanckie, Niemcy, Holandia, Stany Zjednoczone, powiązały pracę z moralnością, stąd kult terminów merytokracji, umów. Kraje konfucjańskie, Chiny, Korea i Japonia opierają się na harmonii i hierarchii. Publiczny feedback tam to obraza. A teraz pomyśl, Brazylijczyk w rozmowie z Niemcem. Chce być serdeczny, a tamten widzi w jego zachowaniu brak profesjonalizmu. Możemy też powiedzieć, Amerykanin daje feedback Japończykowi wprost, a on odbiera to jako utratę twarzy. Rozumiesz? To nie drobiazgi, to kody. Religia to nie tylko wiara, to niewidzialny kod kulturowy. Język. Trzeci czynnik to język. I tu jest magia. Język nie tylko opisuje świat, on go tworzy. Badaczka Lera Boroditsky pokazała to genialnie. Inuici mają wiele słów na lód, bo żyją w środowisku pełnym śniegu i nauczyli się go odróżnić. Ludy amazońskie rozróżniają dziesiątki odcieni zieleni. Dla nas to po prostu zielony. Język Kuuk-Thaayorre w Australii nie zna słów lewo, prawo. Oni używają stron świata. Mówią, mrówka jest przy twojej stopie południowo-zachodniej. Efekt? Mają fenomenalną orientację w przestrzeni. Więc jeśli myślisz, że negocjacje po angielsku to tylko tłumaczenie słów, mylisz się. To tłumaczenie różnych rzeczywistości. Geografia. Możesz nawet tego nie zauważać, ale położenie kraju na mapie wpływa na mentalność jego mieszkańców. I widać to w negocjacjach, w podejściu do biznesu, w tym, czy kultura jest otwarta, czy zamknięta. Dam Ci kilka przykładów. Kraje z dostępem do morza częściej rozwijały kultury otwarte, nastawione na handel i kontakt z innymi. Pomyśl o Anglii, wyspa, która paradoksalnie zbudowała jedno z największych imperiów w historii. Dlaczego? Bo morze stało się mostem. Brytyjczycy stali się żeglarzami, kupcami, dyplomatami. Jeśli chcesz poczuć ten sposób myślenia, polecam film Żelazna Dama o Margaret Thatcher. Nie jest o handlu, ale świetnie pokazuje mentalność strategiczną i spuściznę globalnej potęgi. A teraz kontrast. Afganistan, kraj bez dostępu do morza, otoczony górami. Ta geografia stworzyła kulturę zamknięcia tradycyjną z wewnętrznymi konfliktami. Trudność inwazji obcych sił sprawia, że kraj opierał się potęgą, ale utrwalił sztywne struktury społeczne. Ktoś może zapytać, a Japonia? Przecież to wyspa z dostępem do morza.
A jest znana z zamknięcia i homogeniczności. Tak. I to pokazuje, że nie ma prostych reguł. Japonia przez wieki prowadziła politykę izolacji, sakoku, zakazując wjazdu obcokrajowcom i wyjazdu Japończykom. Geografia dawała most, ale historia wybrała mur. Jeśli chcesz poczuć napięcie między otwartością a tradycją, zobacz film Milczenie Martina Scorsese o zderzeniu misjonarzy jezuickich z Japonią w XVII wieku. Chcesz jeszcze inny przykład? Uzbekistan. Kraj bez dostępu do morza, a jednak historycznie otwarty na wymianę. Dlaczego? Bo leżał w sercu jedwabnego szlaku. To pokazuje, że geografia ma znaczenie, ale nie działa sama. Ona rozmawia z historią. I w tym dialogu rodzą się kulturowe wzorce. Teraz klimat. Brzmi jak detal, ale nim nie jest. Kraje z surową zimą nauczyły się planować, bo musiały przygotowywać się na niedobór. Kraje tropikalne mają inną relację z czasem i zasobami. Jest nawet stary aksjomat, który mówi, że nie ma bogatych krajów w strefie tropikalnej. Oczywiście są wyjątki, ale to zdanie pokazuje ważną rzecz. Klimat wpływa bardziej niż myślimy. Badania Jeffreya Sachsa wykazały, że przy stałych innych czynnikach sama obecność malarii w kraju obniża PKB per capita o około 1,3%, bo klimat i zdrowie są ze sobą powiązane. Choroby tropikalne jak malaria zmniejszają produktywność, podnoszą koszty ochrony zdrowia, wpływają na edukację i w efekcie spowalniają rozwój gospodarczy. Czy to znaczy, że klimat nas determinuje? Oczywiście, że nie, ale wyjaśnia, dlaczego kultury w strefach tropikalnych mają inną relację z planowaniem, terminami i bezpieczeństwem. Jeśli żyjesz w miejscu, gdzie natura w kilka godzin potrafi zmienić wszystko, twoja logika planowania na 10 lat do przodu jest inna. Z kolei kraje z ostrą zimą nauczyły się myśleć w kategoriach przewidywania, dyscypliny i kontroli. Więc gdy następnym razem pomyślisz, dlaczego Niemiec jest obsesyjnie punktualny, a Brazylijczyk bardziej elastyczny, pamiętaj, część tej historii napisał klimat. Klimat nie determinuje, kim jesteśmy, ale wpływa na to, jak żyjemy. Pomyśl, ile Twoich zachowań pochodzi z tych czynników, a nawet tego nie zauważasz. Dlaczego samoświadomość jest kluczowa? Zrozumienie tego to nie wymówka, to odpowiedzialność. Kiedy wiesz, jakie filtry nosisz, możesz świadomie zdecydować, chcę to zachować, czy chcę coś zmienić. To pierwszy krok do prawdziwej inteligencji kulturowej. Samoświadomość to most między mną a drugim człowiekiem. Weź kartkę i spróbuj odpowiedzieć na 3 pytania. Jaka cecha Twojej kultury najbardziej wpływa na Twój sposób pracy?
W jakich sytuacjach to pomaga, w jakich przeszkadza? To proste ćwiczenie może zmienić Twoją następną interakcję. Podobał Ci się ten materiał? Polub i zasubskrybuj i udostępnij komuś, kto pracuje w środowisku międzynarodowym. I napisz w komentarzu, który z tych 5 czynników najbardziej wpływa na Twój styl działania. Historia, religia, język, geografia czy może klimat? Zostań ze mną, bo w następnym wideo omówię trzeci wierzchołek trójkąta kulturowego – relacje ja i drugi człowiek. I to tam dzieje się cała magia. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby Ci nic nie umknęło. Do zobaczenia!